Czy ma pani jakieś zwierzę domowe?
Zwierzę mam.
A jakie?
Pieska.
No królika wnuczek ma.
Yes, of course. Look there.
Tak, tak. Posiadam.
A jakie to zwierzę?
Kota.
Koty i psy wszystko mają. Jedna i druga, to ja nie, nie mam.
Tak, psa.
Kota.
Kota.
Tak jest.
Tylko kota. A jak pani myśli, jakie prawa ma ten piesek? I w ogóle inne zwierzęta?
On, on jest górą w domu.
Górą w domu, czyli on nadaje zasady.
On co robi, co chce, to robi. A ja muszę z nim wyjść na spacer.
Well, yes, I know what you mean. I think animals has rights, of course, because they, if you want a living being, you know, and so they have rights, of course.
Zwierzęta godnego traktowania, tak?
No właśnie.
Nie krzywdzenia.
No mają prawa tak chyba jak i ludzie, nie? Żeby ich szanować, żeby nie, nie znęcać się nad nimi, bo, bo widzę, że jak ludzie się zachowują, nie? To wie pan, no pieski, no i kot, no to mi się wydaje to jak człowiek, jak człowiek chowa piętnaście lat czy ileś, no to to jakby swojego, swoje dziecko, nie?
Każde życie jest cenione i powinno być traktowane z radością i żeby dokarmiać ich, jeżeli chodzi o zwierzęta, no.
A czy spotkała się pani kiedyś z niegodnym traktowaniem zwierzęcia?
Tak.
Mhm. I co to było?
No to było już dawno, bardzo.
Mhm.
Tak jak to się mówi, przeminęło z wiatrem.
Ale co, co dokładnie się stało?
No, no ktoś go po prostu potrącił i zostawił.
mhm. I zostawił.
Raczej nie spotkałem się tam nieraz, jak tam ktoś krzyczy na psa, no to jak mu szkodzi czy tam coś, no to pokrzyczy na niego. Tak to więcej nie wiem. No.
Um, well, that is, this dog has such a history you have described, and so we have, uh, uh, I think, half year, you know, and so we know that he has a very strong, a very difficult his life history, if you want so.
Nie, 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 tak wokół mnie nie.
Nigdy Nawet na ulicy?
To, to znaczy, no gdzieś tam, wie pan, kiedyś jak na wsi mieszkałam, a teraz w mieście to nie, nie spotkałam traktowania, złego traktowania, nie?
Tak.
I co to na przykład było?
No bicie.
Bardzo przy, przez to cierpię nawet.
Ale dużo było takich sytuacji?
No w telewizji najwięcej.
Ale gdzieś tak na ulicy, czy...
No jak nie spotkałem, bo jak gdybym spotkał, to naprawdę nie wiem, co by to było.
A czy myśli pani, że kary właśnie za takie niegodne traktowanie
Powinny być, powinny, co jest żyjące, potrzebujące.
Mhm.
No, Tak jak i my, tak i zwierzęcia.
Super.
Nawet tego gołąbka to trzeba by było poleczyć.
A person who beat an animal uh, has to be uh, get a punishment.
Tak, moim zdaniem tak.
No powin, powinny być większe, powinny.
Większe? mhm. Powinny być wyższe?
Oczywiście, powinny być wyższe, tak jest. No, także ja jestem za tym, bo to, to też ono czuje to stworzenie, nie?
Karać ich normalnie, ale Tak, żeby do bólu, tak jak dla tego zwierzęcia.
Tak, oczywiście, jak najbardziej powinny być tak samo jak za człowieka, ponieważ ono tak samo kocha i myśli. Ono nie mówi po prostu mówić, ale chce serca i miłości i nie wolno go, go krzywdzić.